Dzisiaj pogadamy sobie o czymś super podstawowym, czyli chyba o najważniejszym czasowniku, jaki istnieje w każdym albo w prawie każdym języku i bardzo często poznajemy go już na pierwszych zajęciach. Chodzi mi oczywiście o czasownik być, a przy tej okazji omówimy sobie dzisiaj również hiszpańskie zaimki osobowe, czyli ja, ty i tak dalej. Jestem ciekawa, czy już je znacie i czy potraficie powiedzieć, czy wszystkie polskie zaimki mają swoje odpowiedniki w hiszpańskim i na odwrót. No to zaczynamy. A zaczniemy od odmiany. Yo soy. Ja jestem. Tú eres. Ty jesteś. Él, ella, usted es. On, ona, pan, pani jest. Nosotros, nosotras somos. My jesteśmy. Vosotros, vosotras sois. Wy jesteście. Ellos, ellas, ustedes son. Oni, one, państwo są. Soy, eres, es. Somos, sois, son. A teraz przyjrzyjmy się zaimkom. Jak widzimy, yo to ja. Tu to ty. Pamiętajmy jednak o akcencie graficznym, bo bez niego tu będzie znaczyło twój. Él, on, również z akcentem. Ella, ona, a także forma grzecznościowa usted, które oznacza pan lub pani. No i teraz ktoś może zapytać, a gdzie jest ono? Jak już wspomniałam w odcinku numer 1 o rodzaju rzeczowników, w hiszpańskim generalnie występuje rodzaj męski i żeński. Nijaki spotykamy bardzo rzadko i używa się go tylko w bardzo specyficznych sytuacjach, kiedy mówimy o czymś bardzo ogólnie. Tak więc istnieje taka forma jak ello, czyli ono albo raczej to, ale zetkniemy się z tym niezwykle rzadko. Ja osobiście nigdy w żadnym podręczniku nie spotkałam się, żeby przy jakiejkolwiek odmianie w trzeciej osobie poza él i ella, no i ewentualnie usted, było podane jeszcze ello. Zatem warto wiedzieć, że ta forma istnieje, ale na co dzień stosuje się ją w bardzo niewielu przypadkach, więc to tak bardziej dla Waszej informacji. Zwłaszcza, że jest inne słowo, które tę formę zdecydowanie częściej zastępuje, ale o tym innym razem. No to przejdźmy do liczby mnogiej. Tu z kolei w trzeciej osobie mamy oni, ellos i one, ellas. Natomiast po polsku nie rozróżniamy już rodzaju przy my i wy. Za to w hiszpańskim owszem, bo my to może być nosotros lub nosotras, natomiast wy vosotros i vosotras.
Nosotros i vosotros użyjemy, gdy mówimy o towarzystwie wyłącznie męskim lub mieszanym, zaś nosotras i vosotras, gdy mamy towarzystwo wyłącznie damskie. Na przykład nosotros somos mexicanos. My jesteśmy Meksykanami. Tak powiedzą zarówno mężczyźni, jak i na przykład grupa chłopaków i dziewczyn. Nosotras somos colombianas. My jesteśmy Kolumbijkami. Tak powiedzą tylko panie. Ta sama zależność będzie dotyczyła vosotros i vosotras. Zatem, czy wy jesteście Ana i Luisa? Vosotras sois Ana i Luisa? Czy wy jesteście Pedro i Javier? Vosotros sois Pedro i Javier? Zaś ellos, oni, ellas, one, jak po polsku. Natomiast ustedes, czyli znów forma grzecznościowa, to państwo, zarówno panowie, jak i panie. Tak jak usted to może być pan i pani. Tylko bardzo ważna kwestia. Wszystkie zaimki, które tu omówiłam, to zaimki używane w Hiszpanii. Natomiast jeśli wybierzemy się do innego kraju hiszpańskojęzycznego, to możemy spotkać się gdzieniegdzie z nieco innymi formami. Bo w wielu krajach Ameryki Południowej i Środkowej zamiast tú występuje vos. I to również wtedy inaczej się odmienia. W przypadku czasownika być zamiast tú eres mamy vos sos. Można też spotkać się z użyciem formy usted zamiast tú czy ustedes zamiast vosotros, na przykład w niektórych rejonach Meksyku. Pamiętam, że gdy poznałam jednego z moich znajomych, który był Meksykaninem, było mi na początku bardzo dziwnie, gdy on zwracał się do mnie per usted. Ale tak mówił do mnie i do innych znajomych i to było dla niego normalne. Ja do niego natomiast mówiłam per tú i oboje wiedzieliśmy, o co chodzi i w żaden sposób nie utrudniło nam to porozumiewania się. To mniej więcej tak jak Amerykanie i Brytyjczycy często znają różnice między odmianami angielskiego, których używają i choć jedna osoba powie na przykład chips, a druga french fries, to oboje wiedzą, o co im nawzajem chodzi. Więc warto wiedzieć, że możemy spotkać się z tego rodzaju różnicami, żeby w razie czego nie być zaskoczonym. Ale dopóki nie mamy zamiaru przeprowadzać się do konkretnego kraju, to myślę, że warto jednak na początku nauki trzymać się języka kastylijskiego używanego w Hiszpanii. Podsumowując kwestię zaimków osobowych, należy jednak pamiętać o czymś, co nam Polakom nie powinno sprawiać żadnego problemu, gdyż działa to tak samo jak w języku polskim. Oczywiście zakładając, że osoby to oglądające to Polacy, bo wiem, że nie tylko. Mianowicie zaimki przeważnie w zdaniach pomijamy, bo przecież nie musimy mówić ja robię czy wy piszecie. Najczęściej wystarczy robię, piszecie, chyba że z jakiegoś powodu chcemy tę osobę podkreślić. Na przykład mama pyta dzieci, co robicie?
Ja czytam komiks, a Marek gra na telefonie. Tutaj użycie ja jest uzasadnione, bo chcemy wskazać, że dwie osoby robią dwie różne rzeczy. Ale gdyby mama zapytała tylko jedną osobę, to ta osoba odpowie na przykład odrabiam lekcję, a nie ja odrabiam lekcję. I dokładnie tak samo jest w języku hiszpańskim, więc mogłoby się wydawać, że to zupełnie naturalne, że ten zaimek z reguły pomijamy. A tymczasem większość osób ma tendencję, żeby jednak te zaimki wstawiać. Wynika to najprawdopodobniej z tego, że większość osób uczących się hiszpańskiego uczyła się już wcześniej angielskiego lub na przykład niemieckiego, które przynajmniej w Polsce są obecnie najpopularniejszymi językami obcymi do nauki, więc jeśli ktoś jest przyzwyczajony, że w języku obcym tego zaimka przy czasowniku się nie pomija nigdy, to potem z automatu stosuje te struktury również w innych językach obcych. A tymczasem w języku hiszpańskim zaimków osobowych używamy na podobnych zasadach jak w języku polskim. Więc tam, gdzie nie są nam potrzebne, to je pomijamy, również przy czasowniku ser oczywiście. No dobrze, to zaimki już znamy, więc teraz kiedy używamy czasownika ser? Wielka mi filozofia, przecież wiadomo, kiedy używa się być. Ale w hiszpańskim to akurat wcale nie jest takie oczywiste, do czego jeszcze wrócę. Ser używamy zawsze wtedy, kiedy mówimy o czymś stałym, czyli przede wszystkim, gdy mówimy o tym, kim ktoś jest lub czym coś jest. Na przykład, ¿Quién es este? Este es Julián. Es de Argentina y es médico. Kto to jest? To jest Julian, jest z Argentyny i jest lekarzem. ¿Qué es esto? Esto es una cafetera. Es nueva y es muy práctica, pero es un poco cara. Co to jest? To jest ekspres do kawy. Jest nowy i bardzo praktyczny, ale jest trochę drogi. Zatem jak widzimy, czasownika ser używamy mówiąc o tym, kim ktoś jest lub czym coś jest oraz jaki ten ktoś lub to coś jest. Mówiąc o ludziach, będziemy mieli na myśli, jak ta osoba się nazywa, kim jest z pochodzenia i z zawodu. To traktujemy po hiszpańsku jako coś stałego. Co prawda pracę można oczywiście zmienić, no ale raczej nie jest to coś, co zmienia się często z dnia na dzień, więc profesję też traktujemy jako coś stałego, bo jest to coś, co w jakiś sposób nas określa, mówi, kim jesteśmy i jacy jesteśmy. Nie ma natomiast wątpliwości co do tego, że jeśli jesteśmy z pochodzenia Polakami, to choćbyśmy chcieli, tego nie zmienimy. Możemy tylko zmienić miejsce zamieszkania. Tak samo o jakiejś rzeczy możemy powiedzieć w kontekście jej pochodzenia, na przykład, że to jest japoński samochód. Es un coche japonés. Co ciekawe, zwróćcie uwagę, że po polsku w tym zdaniu możemy pominąć czasownik być i powiedzieć to japoński samochód, zamiast to jest japoński samochód, ale w hiszpańskim już nie.
Za stałe cechy przyjmujemy również wygląd. Na przykład Elena i Monica son rubias y altas. Elena i Monika są blondynkami i są wysokie. Mi bicicleta es verde. Mój rower jest zielony. A także cechy charakteru w przypadku osób i właściwości w przypadku przedmiotów. Eres muy amable. Jesteś bardzo miły. Este sillón es muy cómodo. Ten fotel jest bardzo wygodny. No dobrze, to dlaczego ja w ogóle tyle mówię o użyciu tego czasownika? Bo niestety muszę Was zmartwić, a być może nawet zszokować, ale w hiszpańskim występuje więcej niż jeden czasownik być. Ten jest najbardziej podstawowy i od tego z reguły zaczynamy, bo dzięki niemu możemy podać chociażby najważniejsze informacje na swój temat. Ale na dziś wystarczy, o reszcie będą osobne odcinki. Tak więc zachęcam do śledzenia kanału. Jeżeli macie jakieś pytania w tym temacie, to jestem do Waszej dyspozycji. A na dzisiaj dziękuję i do następnego. Gracias y hasta pronto.